Na specjalnie zwołanej konferencji prasowej prezydent Jeleniej Góry Marcin Zawiła podzielił się z dziennikarzami informacją o kolejnym wysokim miejscu naszego miasta w rankingu, tym razem dostępności do internetu. Na dziesięć tysięcy osób tylko dwie zadeklarowały problem z dostępem do wirtualnego świata. To bardzo dobry wynik, który w najbliższym czasie ma jeszcze ulec poprawie. Wszystko za sprawą nowych jeleniogórskich hotspotów.
Zostały wydzielone trzy strefy miasta, to jest Plac Ratuszowy, teren przy Kościele Garnizonowym i Plac Piastowski, gdzie w tej chwili jesteśmy w stanie zaoferować prędkość pięćset dwanaście kilobajtów, tak? Tak. Tak. E, czyli pół bajta, megabajta. E, czyli d-, dostępność maksymalnej prędkości internetu dopuszczalnej w tych strefach wolnych. E, ustawowo, bo jak wiecie Państwo, ustawa daje taką możliwość, ale ogranicza, ogranicza prędkość.
Sprawdziliśmy. Faktycznie prędkość miejskiego internetu może być zadowalająca. Jednocześnie w sieci może być do pięciuset użytkowników. Jednak aby nowe hotspoty nie funkcjonowały tylko na papierze, w najbliższych dniach w Jeleniej Górze pojawią się specjalne oznaczenia miejsc z dostępem do szybkiego internetu.
Takie oznaczenia będą rozwieszone w ratuszu, ale i przekażemy je użytkownikom, właścicielom poszczególnych lokali, no tak żeby pomóc im w ściągnięciu do siebie klientów.
Władze miejskie chcą sukcesywnie powiększać obszary z dostępem do szybkiego internetu. Docelowo mają one objąć także przemysłową część Jeleniej Góry.